Cześć, witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Em, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie e, kontynuować serię Survival Minecraft. E, teraz tak, informacja dla widzów, wszystkich, którzy mnie oglądają, subskrybentów, komenterów i innych takich.
Kazanie.
Odcinek drugi serii Survival ma premierę jutro o dziesiątej rano.
Kazanie.
W środę o dziesiątej rano, drugiego ym, listopada. E, więc no. Trzeci i czwarty pojawi się pierwszego listopada właśnie około dwudziestej, dwudziestej pierwszej najpóźniej. Więc to jest taka dla was informacja. W sumie to tyle chciałam powiedzieć. No to rozpoczynamy odcinek. Podłogi w domku raczej robić nie będę, bo mi się nie chce, bo mi jeszcze drewna zabraknie i w ogóle.
Wiesz, ja, ja sobie, ja sobie już cały domek zrobiłem.
A ja też mam fajny domek, mi się podoba.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy, nie wiem, czy, nie wiem, czy w komentarzach mnie zhejtują, ale ogólnie to chodzi o to, no, no zrobiłem poza odcinkiem, tak, no.
O kurde, zużyłam złe drewno, no trudno. Raczej cię nie powinni zhejtować, poza tym za co?
No to przyznam się bez, przyznam się bez bicia, że zbudowałem poza odcinkiem.
A, no tak.
I dobrze mi z tym.
No i bardzo dobrze. Słuchajcie widzowie, dzisiaj musimy dokończyć farmę, bo ja potrzebuję jedzonka.
No,
I teraz tak, będziemy musieli podbudować tam od spodu. Wybudu-, wybudować jeden klocek tu. No nie, pod tym. Zniszczyć ten i wlać sobie tu wodę, ale żeby to zrobić, to musimy mieć wiadro, a żeby mieć wiadro, to musimy mieć żelazo. Żeby mieć żelazo i chodzić po jaskiniach, trzeba mieć jedzenie, którego nie posiadamy aktualnie, więc jest robota na dzisiejszy odcinek i jeszcze pewnie na piąty odcinek też będzie robota, bo w jednym odcinku tego na pewno nie załatwimy.
wiesz co, myślę, że takie, myślę, że takie porządne ustawienie zajmie nam kilka dni, no. Dobra, chodź spać.
Ja, chodź spać.
No to. Czy ty miałeś łóżko?
Co?
No idź spać, no.
Nie mam łóżka.
Miałeś łóżko.
Nie mam.
Przecież ja nie mam łóżka. Czekaj, idę tam do ciebie. Albo nie idę. Bo moby będą. A w sumie to trudno. <laughs> A wiesz co, bo ja też tak umiem napisać. Eee, albo powiedzieć. No to... Hmm. To ja idę do ciebie.
Ale po co ja mam jedno łóżko?
No wiem. No to chodź ze mną po jakieś owce. Jedzonkiem się podzielimy. Wełnę, wełnę mam ja, bo ja potrzebuję łóżka. No ja nie mogę. Trzeba znaleźć te jakieś białe kwiatki.
Ej, czekaj. Co?
Albo niebieskie, albo co. Kwiatki jednego koloru trzeba znaleźć. Zabarwimy tą wełnę, będę miała łóżko.
Ja mam białe. Dobra, walcz. Walcz. A, walcz tak jak Bóg nakazał.
Przecież już go nie ma. Żółte! Żółte są, żółte są, żółte są, żółte są.
A ja mam dwa i pół serca, rozumiesz? Ja zagarniam jedzenie.
Rozumiem, rozumiem.
Aj, dobra, uciekamy, creeper, creeper, creepery, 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 creepery.
No to co żeś zrobił, że je do siebie zwabiłeś?
Ej, ja umrę.
No to pozbieramy twoje itemki.
Mam jedno serce. Mam jedno serce, idę do, idę do ciebie. Idę do ciebie.
Mhm.
Mam jedno serce.
No to chodź. I dawaj mi tą wełnę. Albo czekaj. Ty czekaj tu u mnie. A jako, że ja mam sześć serc, to ja sobie zejdę tam na dół. Do, do ciebie. I tam sobie wezmę jakąś wełnę, o ile ty coś w ogóle masz.
Nie mam.
To ci skopię tą ze schodków, a jutro ci naprawię, okej? W sensie, jak się już dzień zrobi, okej?
No. Ale wiesz, że trzech różnych we wełn nie zrobisz?
Wiem, ale ty nawet nie wiesz, jaki ja mam plan. Genialny.
A, bo ty je przefarbujesz. A nie, nie przefarbujesz. Kolorowych nie da się przefarbować.
Zaraz zobaczymy, a jak coś, to ci naprawię.
Kolorowych się nie da.
Okej? Ała! Co ty robisz? Eh, faktycznie.
Dobra, jolo, spadam do mnie.
Mhm.
Czyli najpierw mnie bije, a potem spada stamtąd. Super. Się nie szanuje kobiety.
Oddawaj mi moją wełnę. Oddawaj mi moją wełnę.
Oddaję ci twoją wełnę.
Bo ja prawie wpadłem.
Tylko żeby mnie nic nie zabiło teraz przez ciebie. Mam dwa, dwa i pół serca, a miałam sześć, a jedzonka nie mam.
Ze mnie? Ty ze mnie? Co ty się wybrałaś?
No, przecież ty mnie uderzyłeś.
Ale przecież to ty się wybrałaś tam. Żeby mi je zabrać, chamsko.
No. <laughs> No, ale przecież ja ci już je oddałam. Nawet mnie nie bij teraz. Bo ja cię uderzę zaraz.
A ja mam jedno serce.
<laughs> No to trudno. A ja mam dwa i pół.
No jak mnie uderzysz, to ja się zrespawnię i ciebie zabiję.
No i trudno, ja gdzieś ucieknę. Kurde, serio? Szybko. Mam pół serca!
A ja za chwilę będę miał już ogrodzonko.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Giń.
Ech. Uciekłam. I coś ja nie mam łóżka. Kiepsko trochę.
Ej, chcesz, chcesz trzy szkła?
Niepotrzebne mi.
Dobra, to do morza lecą.
Mhm. Powodzenia.
Pamiętajcie, nie śmiecimy.
No, to tylko w grze.
Ja to robię tylko dla... Ja to robię tylko dla heheszków. No to.
Hmm. Coś by trzeba wymyślić, żeby ta noc szybko minęła. Już wiem, widzowie, co zrobimy. Ja wyjdę z serwera, on się prześpi, bo on ma łóżko, a potem jak się zrobi dzień, to będzie okej.
O. No to wychodź.
No to ja wychodzę. Um, powiedz kiedy już.
No już.
Dobra. Okej. No to tak. My wchodzimy. Jest dzień. Czekamy, aż umierają wszystkie moby. I idziemy po żarcie.
Niby po jakie?
Jednak jeszcze nie umarłem.
Niby po jakie żarcie? Aj, postawiłem to.
No żarcie, jedzenie, no. Potrzebuję, mi tu szkielet pod tym łazi.
Ja już sprinta nie mam. Ej, ja za chwilę będę umierał z głodu. Nie, wpadło do morza. Nie, wpadło do morza. Nie.
Stary?
Ty nie wpadnij.
No ja właśnie do morza lecę, wiesz?
O.
Nie wiem, czy dolecę, ale dolecę.
Wyłowisz mi dwie pochodnie?
Myślę, że tak. Przecież w morzu są ryby.
Od strony mojego domu. Od strony... Przecież ryby możemy jeść. Co za debile.
No, z nas.
Aj, pode mną jest mnóstwo e, takich nieprzyjemnych stworzeń. Nie bieraj, nie bierz moich itemków.
Dobra, ja tylko na ryby poluję.
Biorę swoje itemy. W ogóle jedyne, co mnie wkurza, to że rozrzut itemków jest taki wielki. Itemki możesz znaleźć w odległości dziesięciu metrów
No.
od twojego upadku. Potem nie wiesz, czy gdzieś znajdziesz te itemki, czy one gdzieś wpadły. Nie.
No, niestety.
I w sumie najlepiej będzie, jak będziemy się zabijać co jakiś czas, wiesz.
No, ja wiem. My mamy ten swój sposób. Zresztą myśmy chyba na moim poprzednim kanale go nawet robili i na nas-, naszych serwerach własnych, więc w sumie.
O, tu są ryby. E, poczekajcie, ja wam zrobię, ja wam zrobię bambikos. To jest bambikosos. To jest bambikosos.
<laughs>
Dobra, jedna.
Okej. Ja mam dziesięć ryb, to na razie mi starczy, jak sobie je upiekę.
Co, ty masz dziesięć ryb, a ja mam dopiero dwie.
No jednego dziewięć dorszy i chyba... No, dziewięć dorszy i jeden łosoś.
A ja mam dwa łososie.
Mhm.
I teraz dorsze biorę. Czy dwa dorsze, nie wiem.
Dorszy, dor, dorszów jest więcej, dorszów jest więcej.
E, które
Bierz, bierz do... Nie, do, czekaj, dorsze są moje, dorsze są moje.
dorsze są które? Ale dorsze jak wyglądają? Są czerwone czy żółte?
Dorsze są żółte.
No to ja mam więcej, aktualnie mam tyle samo tych i tych.
Według mnie jest więcej łososiów.
A ja aktualnie mam jednego y, tego łososia i dziewięć dorszy, więc nie mam ich tyle samo.
Według mnie jest więcej łososiów, więc e, no. Może ja się nie znam.
Prawie się na Endermana spojrzałam, widzowie. Widzieliście to? Nieźle by było, nie?
Ja sobie tutaj robię mordek rybek.
A ja sobie szybko wezmę rybę.